Lepsze wyniki sprzedaży to cel szkolenia jaworskich przedsiębiorców podczas kursu w Jaworskim Ośrodku Doskonalenia Zawodowego.
To, co dzisiaj tu mamy, to szkolenia, które są sponsorowane przez Unię. Szkolenia są skierowane do branży elektronicznej i to te spotkanie dzisiejsze i spotkanie jutrzejsze to spotkania w temacie zarządzania sprzedażą. No, wierzę, że te wszystkie spotkania, które to zarówno to dzisiejsze, jak i jutrzejsze, przyczynią się do pomocy dla średnich i małych przedsiębiorstw, bo to są adresaci tego, tych szkoleń. Szkolenie dotyczy zwiększenia generalnie zarządzania sprzedażą, zwiększenia możliwości, uczulenia naszych beneficjentów tego szkolenia na możliwości, które de facto w ich osobach drzemią, pokazanie niektórych aspektów, na które warto było zwrócić uwagę, tak aby po prostu ich szansa na rynku zaistnienia, a także powiedzmy możliwość przetrwania była większa niż powiedzmy konkurencji.